Standardy technologiczne łączą przełomowe technologie w celu stworzenia interoperacyjnych rozwiązań. Pomyśl o smartfonach lub connected cars komunikujących się między sobą i z sieciami w czasie rzeczywistym. Te standardy powstają w wyniku wspólnych wysiłków w organizacjach, gdzie uczestnicy w drodze konsensusu wybierają lub łączą najlepsze rozwiązania techniczne. Wkłady te są często wynalazkami stworzonymi specjalnie na potrzeby standaryzacji, rozwiązujące konkretny problem, na przykład w celu poprawy prędkości transferu danych lub zmniejszenia zakłóceń. Opracowanie złożonych standardów, takich jak 5G, wymaga dziesięcioleci pracy i miliardów inwestycji w badania i rozwój. Inwestorzy ponoszą znaczne koszty utopione na wczesnym etapie, zanim dowiedzą się, czy ich technologia zostanie wybrana, a nawet zanim wiadomo, czy standard odniesie komercyjny sukces. Przed udostępnieniem swojej technologii w procesie normalizacji, wynalazcy zazwyczaj chronią je patentami. Gdy opatentowane wynalazki stają się niezbędne do zapewnienia zgodności ze standardem technicznym, są uznawane za niezbędne do spełnienia normy lub SEPs Standard Essential Patents. SEPs są zazwyczaj udostępniane na podstawie umów licencyjnych zawieranych na uczciwych, rozsądnych i niedyskryminujących warunkach, warunkach FRAND. Tylko mała grupa przedsiębiorstw pracuje nad rozwojem podstawowych technologii, ale dzięki FRAND światowe podmioty wdrożające mogą czerpać korzyści ze standaryzacji bez inwestowania w jej rozwój. Ten zrównoważony system zachęca do inwestycji, promuje doskonałość technologiczną i zapewnia szerokie rozpowszechnianie, ułatwiając tworzenie zaawansowanych standardów i przynosząc ogromną wartość społeczeństwu i gospodarkom.